Możesz mi tutaj kurwa pierdolić, jebany idioto, że nic nie osiągnę. A za rok kwiczeć z zazdrości, bo będę się bawił i będę spał na kasie.
Zacznij robić to, co inni nie robią. Zacznij być po prostu w ten dobry sposób nienormalny, bo bycie normalnym nic ci nie da. To jest do dupy bycie normalnym. Bądź nienormalny w ten najlepszy sposób i rób to, czego inni nie robią. Nie robią tego, co ja będę teraz robił i będą możliwe, że kiedyś będą tego żałować, a ja po prostu ruszam się, zaczynam pracować nad sobą i robić naprawdę to, czego inni nie chcą robić. Nie chcę siedzieć przed telewizorem, nie chcę fałszywych złudzeń, że mam dosyć okruchów, które często wy mi rzucacie. Często pośród was są ci, którzy podcinali mi tyle razy skrzydła. Nadal są ludzie, którzy podcinają mi skrzydła, ale to koniec.